Tak. Matka Boża. W, Fatima falou, no? w Fatimie powiedziała tak. Y I y mamy uwierzyć w te słowa, które pochodzą z nieba. Y I y wykorzystam teraz to postawione pytanie. Una cosa żeby powiedzieć. In todas as Słowa, które zawsze powtarzam w telewizji i we wszystkich kazaniach. Jeśli Twoje dzieci, Twój mąż, Twoja żona są daleko od Boga, Matka Boża w Fatimie obiecała, że jeśli będziemy modlić się na różańcu codziennie, Ona zaprowadzi całą rodzinę do nieba. Tam, a, a terzo, potenci, Więc modlitwa różańcowa jest potężna. I além disso, a poza tym jest e, bardzo prosta. So Wystarczy być dzieckiem. <laughs> I odmawiać to samo, znaczy odmawiać i medytować, czy tylko odmawiać? Rezer meditar, oso rezar. No, no, no się preoccupi. Tam będą, tam na rua, no metro. Nie należy się przejmować, ponieważ i na ulicy i w metrze. No, quando você diz para mamãe, mamãe eu te amo. Mówisz do mamy, mamo kocham cię. No fica fazendo tantas filosofias, né? To nie skupia się człowiek na wielu filozofiach, ja mówi mamusiu kocham cię zdrowaś Maryjo zdrowaś Maryjo i już ona patrzy na nasze serce. Paweł szósty mówił, że najgorsze jest to różaniec, którego nie odmawiamy. Właśnie tak. Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem przypomnę był ojciec Antonello Cadedu założyciel wspólnoty Przymierze miłosierdzia w São Paulo i Michalina Soroka, która służyła nam tłumaczeniem i jest